Według danych Urzędu Miasta w Jeleniej Górze program pięćset plus pochłonie około trzydziestu sześciu milionów złotych rocznie. Objętych nim będzie kilka tysięcy dzieci.
Szacujemy między pięć tysięcy dzieci a siedem. To są nasze szacunki na podstawie danych zebranych czy z Urzędu Miasta, czy danych statystycznych.
By otrzymać takie świadczenie, należy udać się do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, a konkretnie do działu świadczeń rodzinnych znajdującego się na parterze MOPS-u, który będzie zajmował się rozdysponowywaniem pieniędzy na ten cel.
Osobistego dobrze było, abyście Państwo przynieśli nam akty urodzenia dzieci. Oczywiście rozmawiamy o tych z Państwa, którzy nie mają ustalonych prawa do świadczeń rodzinnych tutaj w ośrodku. Osoby, które już mają ustalone prawo do zasiłku rodzinnego u nas w ośrodku, nie będą musiły przynosić żadnych dokumentów, bo te wszystkie dokumenty już są u nas po prostu zgromadzone w aktach, czyli czysty wniosek. Natomiast osoby świeże, które nigdy wcześniej nie miały do czynienia tutaj z działem świadczeń rodzinnych, obyśmy bardzo prosili, aby oprócz wniosku również przynios-, by te osoby przyniosły nam metryki urodzenia dzieci.
Mam apel do Państwa, żebyśmy wiedzieli, że wnioski składać można przez okres trzech miesięcy bez konsekwencji utraty świadczenia od kwietnia.